Kiedy święty Łukasz przyłączył się do świętego Piotra w trzeciej podróży misyjnej, jego wierność i lojalność wobec świętego Pawła była bardzo wzruszająca. Mnie osobiście mega to porusza, ponieważ tak ostatecznie ewangelista Łukasz został jedynym człowiekiem, który towarzyszył świętemu Pawłowi do samego końca, który go nie zostawił pomimo niebezpieczeństw, trudności. Był z nim w więzieniu, już później w Rzymie. No ale po kolei. Zatrzymaliśmy się w momencie, kiedy Łukasz ze świętym Pawłem docierają do Rzymu. Paweł zostaje aresztowany i w czasie aresztowania i dwóch lat więzienia świętego Pawła w Cezarei Palestyńskiej Łukasz miał dosyć czasu, żeby zapytać naocznych świadków o szczegóły, które przekazał w swojej Ewangelii. Nie wiemy, co działo się z Łukaszem po męczeńskiej śmierci świętego Pawła. Ojcowie Kościoła i liczne legendy wymieniają wiele różnych miejsc. Achaję, Galię, Macedonię i tym podobne, w których miał nauczać. Wydaje się to mało wiarygodne, ale najbardziej prawdopodobna wydaje się wzmianka, w której autor pewnego prologu do Ewangelii, pochodzącego z drugiego wieku, twierdzi stanowczo, że Łukasz zmarł w Beocji, przeżywszy osiemdziesiąt cztery lata. I tak dawna wzmianka, sięgająca czasów niemal apostolskich, zasługuje na uwagę. Autor nie wspomniał jednak o, o śmierci męczeńskiej. Pisze tylko, że Łukasz zmarł pełen Ducha Świętego. Dlatego późniejsze świadectwa jego męczeńskiej śmierci raczej są takie, można powiedzieć, legendarne. Aczkolwiek już nieraz się okazywało, że różne twierdzenia teologów krytyczne co do tradycji Kościoła po czasie okazywały się jednak tylko domysłami i jednak przyznawano fakty, potwierdzano prawo, prawidłowość informacji związanych z tradycją. Więc nie chcę tutaj wyrokować, tylko nadmieniam, że są różne, różne głosy. Ale ważne też jest jeszcze to, nie wiem czy wiesz, że tak naprawdę Łukasz zostawił po sobie dwie bezcenne pamiątki. No, wszyscy wiemy o Ewangelii świętego Łukasza, ale często zapominamy, że dzieje apostolskie też są jego autorstwa, wyszły spod jego pióra. I zobaczcie, jakie to jest niesamowite, że chociaż sam prawdopodobnie nie znał Jezusa, to jednak badał świadków i od nich jako z pierwszego źródła czerpał wszystkie wiadomości. Niech Pan Bóg Tobie błogosławi, a Ciebie, święty Łukaszu, proszę, wstawiaj się za nami i wyjednuj łaskę umiejętności rozmowy z ludźmi.